Dobra, więc tak jak mówiłem ostatnio, o Jezu, aż nie mam siły. Ja mam siły trzymać tego. Tak jak ostatnio mówiłem, że będę jechał do Pragi, to tak właśnie już jest ten dzień, że wyjeżdżam. Dokładnie za 2 godzinki mamy busa, nie? I będziemy sobie jechać. Nie wiem, jakbym ten materiał chciał pokierować, bo... O Jezu, o Jezu, nic nie widzę. Bo w zwyczajnym świecie, no... Dużo nie vloguję, dużo materiałów nie robię, tak? Montaż i kadry to jest coś, co mi wychodzi, bo to lubię i staram się i chcę robić to kiedyś zawodowo, tak? Więc to nie jest problem. Ale już wiecie, historia, nie? Historia to już jest dla mnie troszeczkę gorszy temat. No bo co może być takiego ciekawego w moim życiu, o czym mógłbym wam opowiadać? Ale postaram się po drodze poczytać trochę, a Praga jest ponoć naprawdę ciekawym miejscem, więc czegoś się razem nauczymy, nie? Ja sobie pójdę jeszcze do Maka teraz, zjem coś, postaram się szybko dzida, wracam. No i zbieramy się na autobus po prostu. Jedziemy polskim busem, opowiem wam po drodze, albo już jak będę w Pradze, jak wygląda w ogóle, jakby ktoś chciał sobie pojechać, ile to kosztuje, czy można jechać tutaj z Polski. Bo jest naprawdę fajne połączenie, szczególnie do tak fajnego miejsca, jakim jest Praga, nie? Bo to jest milion mieszkańców i milion przyjezdnych. To ci przyjezdni chyba nie biorą się znikąd, coś tam musi być ciekawego, nie? No dobra. Kurwa, jak zwykle. Pizda. No to jestem w Pradze. Ogólnie rzecz biorąc, nie, to że nawet nie miałem czasu, ale nie miałem chęci, nie, wyciągać kamery. To jest ten problem, że jak ja wyciągnę i podłączę cały sprzęt, to muszę z nim cały czas chodzić, więc nie chciało mi się za bardzo wyciągać tego, wiecie, jak jest bus, tak dalej, nie, żeby kręcić tą. Zresztą chciałem na początku zobaczyć, jak to wygląda. Nie miałem takiej fazy, żeby wyciągać, o już siemaneczko z tej strony, tylko wiecie, nie, zobaczyć, jak to wygląda. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, straszna beka, bo opowiem wam po drodze, co mnie spotkało w busie. Ogólnie mam bardzo fajny pokoik. Ja jestem w takim pokoju wieloosobowym, bo to wychodzi o wiele taniej, nie? Niż tak jakby się wzięło samemu pokój. Chociaż przyznaję szczerze, że gdybym miał dziewczynę, to wziąłbym dwuosobowy. Też spojrzałem, jak wygląda dwuosobowy, pokażę wam, bardzo fajny. Ale mimo wszystko bardzo fajną taką opcją jest ten pokój wieloosobowy, jest bardzo fajną opcją, serio, nie? Bo można dużo fajnych ludzi poznać. Już poznałem, znaczy ja nie kojarzę do końca, jak oni wszyscy mają na imię, ale na przykład Murzyn jest, no to wiadomo, Smith, nie? Bo każdy Murzyn to jest Smith. Taką Azjatkę poznałem, jak jechałem Shiro, to akurat to już nie ze względu na pokój, ale ogólnie jest mnóstwo ludzi z całego świata.
Zajebisty klimat. Znaczy wiadomo, jak miałbym 40 lat, to wolałbym się na przykład najebanym położyć w normalnym swoim pokoju. Niekoniecznie siedzieć tam z ludźmi i oj siema, ale jak ja mam 23 lata, no to hej, no to super jest. Wszyscy piwka, nie piwka, nie wiem, jak to wygląda jeszcze, bo dopiero wstałem, dopiero chodzę, dopiero jestem pierwszy dzień, ale już widziałem, słuchajcie, patrzyłem, że kubki były, bo tam mamy takie balkony, pewnie gdzieś się wam wyświetla cały czas, to mamy takie balkony i tam widziałem kubki, kubki z piwem, a nie ma takich kubków u nas, wiecie, co to oznacza? Że było takie zajebanie pały, że musieli chodzić z tymi kubkami z pubów, to znaczy, że w pubie siedzieli, dobra, to my idziemy do motelu, no i tak sobie przyszli, no to pomyślcie, jaka musi być faza. Nie wiem, ale sprawdzimy to, jeżeli będę widział, że małolaty się bawią, małolaty, w moim wieku małolaty, no. Jak moje towarzystwo będzie się bawić rocznikowe, to podbijamy i hello, hello, I'm Chłopaczek, my English is not very well, but you know, Godzilla Master is here. <laughs> I normalnie, pociśniemy. No co, ja muszę się zbierać, bo obiad zamkną, a muszę coś jeszcze zjeść, nie? To wiecie, co jest 5. Sobie ogarniemy, będziemy w kontakcie. Dobra, jedziemy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na moście Karola. Ogólnie rzecz biorąc, jest to najstarszy most kamienny w Europie. No, co prawda już wiadomo, nie działają tutaj samochody i tak dalej, ale swego czasu był to pierwszy most w Pradze, jak dobrze pamiętam, pierwszy most, po którym jeździły takie, wiecie, chyba kurwa karoce, nie? W każdym bądź razie jestem taki kimochi, bo widzę tyle, tyle Azjatów, nie, tyle Japonek, tyle dupek, jak ja na to patrzę, wszystko, po prostu aż rozpiera mnie energia i mówię, aha, my waifu. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że tak chodzę czasami i patrzę normalnie, takie typy. O co chodzi? Wiecie, nie wiem, czy to było widać, ale chodzi o fakt, w którym normalnie ludzie w moim wieku siedzą, klęczą na tym moście i o, give me, give me your money, give me your money. Kompletnie tego nie rozumiem, ty. Weź się do roboty. Znaczy to wygląda mega smutno, nie? Sam bym aż chciał rzucić, ale potem sobie myślę, no kurwa, nie bardzo. Weź się do pracy. Ja też nie jestem tutaj dlatego, że siedzę na Piotrkowskiej u siebie w Łodzi i o, come on, come on, wiesz, pieniądze mi daj. To w ogóle ziomek grywa. Ty, całkiem spoko. Ej, normalnie, normalnie chłopaki grają. Zaraz wam pokażę. Patrzcie, co się dzieje. He, hi. Widzieliście? Już mam kolegę. Już chłopaczek in Praga ma kolegę.
No mówię, zajebiście, mega niesamowicie jestem poruszony tym, że ludzie są tak przyjemnie i pozytywnie nastawieni. Ja wiedziałem, że tu jest dużo obcokrajowców, dużo ludzi, którzy, wiecie, chcą się poznać, dużo studentów, dużo Czechów, ale nie pomyślałem nigdy w życiu, że będzie to wyglądać w ten sposób, że najzwyczajniej w świecie siema, nie, piona, chłopaczek, wiesz, nieważne ile masz subscriber, ważne, że jesteś człowiek, bo każdy jest człowiek, to mi się podoba, autentycznie, aż moja dusza jest jak Hyper Beast, napędzana energią. No, dobra, zwiedzamy dalej. Coś niesamowitego. Muszę na ten obiad w końcu iść, bo nie zdążę, jak Boga kocham, nie zdążę, nic nie zjem i będę smutny chłopak. Ale dobra. Jeszcze raz, małe wyjaśnienie. Okazało się, że chłopaki, co mi machali, to oni mówili, youtuber, chłopaczek, nie? A ja nie ogarnąłem kompletnie, więc chłopaki z Mostu Karola, wielkie pozdrowienia i piona dla was. Szkoda, pewnie się już nie spotkamy, no ale fajnie by było, gdybyśmy się spotkali, to na pewno jakieś piwko moglibyśmy walnąć, nie? To wielkie pozdro dla was i fajnie, że pomachaliście. Lubię takich ludzi. Mi się podoba fakt, że są takie wąskie uliczki. Zobaczcie, ile to jest ludzi, nie? Normalnie jakbym był w Tokio, na Shibuyi. Normalnie jak w Tokio na Shibuyi. Patrzcie, jak spojrzycie, to jest na serio, na serio to jest dużo osób, nie? Coś niesamowitego. Ale jaka faza, nie? Ja se idę, a chłopy normalnie, chłopaczek. Trzeba było mnie łapać za rękę. Chłopie, wracaj tu, nie? Normalnie gdzie idziesz, a nie tam odpierdalać jajca. <clears throat> Dobra. Powiedzcie mi lepiej, gdzie ja mam tu zjeść obiad. Bo jak nie zjem dzisiaj czegoś, to jak Boga kocham się rozsypę. Ja nie wiem, jak to będzie. To będzie wielki koniec. To <laughs> w ogóle jest śmieszna historia. Coś wam opowiem, bo miałem pewną rozkminę, nie? Opowiem wam to, jak gdzieś usiądę na chwilę. Boże, jakie piękne dziewczyny tu są, nie mogę wytrzymać. Jak ja tu żonę muszę znaleźć. Jak ja muszę poznać miasto, obmyślić plan, zobaczyć, gdzie jest najwięcej najfajniejszych dziewczyn i wrócę tu z największym planem, żeby, wiecie, nie? Tylko znajdę tą odpowiednią i od razu kwiaty i siemaneczko. Z tej strony chłopaczek, co się lubi bawić dziewczynami. Nie no, świreczki, żartuję. Please rice and...
Můžete mluvit po polsky.
Tak? Ryż? Okej. Słuchajcie, jestem po jedzonku. Było pyszne. Ogólnie rzecz biorąc, to jest hawelska... O Jezu. Hawelska koruna. Nie no, świruję, koruna mówią Czesi, nie? Hawelska korona. Bardzo fajna restauracja, bardzo polecam. Ogólnie rzecz biorąc, później usiądę na spokojnie i zrobimy taki spis sobie, według mnie, gdzie warto jeść, gdzie jest tanio, bo to jest na przykład bardzo fajna czeska kuchnia, tania kuchnia, bo za takie pieniądze nie zje się nigdzie tutaj w centrum, tak dużych, fajnych porcji i szczególnie to jest kuchnia, jak to się mówi?
Lokalna, to jest kuchnia lokalna, nie? Przede wszystkim to jest kuchnia lokalna. Więc naprawdę fajnie. Więc zróbmy po prostu sobie w ten sposób, że ja na razie, jak będę przechodził i sobie się tu bawił, będę wam mówił, że o, to jest spoko, to jest fajnie, a na koniec, jak już przyjadę do domu, spiszę sobie to wszystko i zrobię takie podsumowanie, ile trzeba zapłacić, żeby wyjechać, gdzie kupić bilety, gdzie pojechać, czym pojechać, gdzie zjeść, gdzie po prostu się opłaca robić takie rzeczy. Okej? Okej. No to ja pojadłem bardzo dobrze. Nie wiem, gdzie teraz będziemy szli. Nie wiem, czy będę kręcił jeszcze dzisiaj. Pewnie tak. Zobaczymy.